Witam serdecznie wszystkich czołgistów w odcinku Pokaż co potrafisz. No ale ten odcinek jest dosyć nietypowy, ponieważ zobaczycie czołg KV-5, czołg ciężki, wręcz bardzo ciężki, radziecki premium 8 poziomu z matchmakingiem do 9 tierów, który tak naprawdę charakteryzuje się bardzo dobrym pancerzem, no i głównie właśnie gra się tym czołgiem na pancerz w miastach i tak dalej, i tak dalej. Tu kolega PolskiPolak.pl, cześć.
Cześć.
Pokażę Wam, że bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o expa i kredyty, nie tylko trzeba robić ogromnymi obrażeniami, ale właśnie spotem. No i rzuciło Cię na malinówce. Dlaczego akurat postanowiłeś ruszyć do przodu, nie zwracając na nic, znaczy po prostu ruszyć do przodu?
Postanowiłem dlatego, iż na daleko ciężko jest w ogóle coś przebić tym czołgiem, bo ma słabą penetrację. A spodziewałem się, że przez ten przejazd raczej mnie dużo czołgów nie przebije i przejadę spokojnie. I tak się nawet stało. Tylko ta WZ z tyłu mi oddała strzał za damage.
No, ale tak naprawdę to on ten tyłek ma też twardy. To nie jest tak, że on tyłek ma miękki.
Tak.
Z tyłu ma mocniejszy pancerz niż wiele czołgów ciężkich z przodu 8 poziomu, bo 140 mm z tyłu i 180 z tyłu wieży, czyli to jest twardziel. Z przodu ma 180 i 180, ale z przodu są te cycki, w których wchodzi penetracja o wiele niższa, poniżej bodajże 150 nawet w te cyce wchodzi, albo nawet mniej. Dobra. No i przejechałeś. No i teraz co dalej planowałeś?
Planowałem tutaj coś podspotować, żeby nasi sojusznicy to rozwalili, te czołgi. No i coś postrzelać również.
Ja tylko tak przypomnę dla tych, którzy nie wiedzą, jaką siłą jest siła spotu, to 50% kredytów i expa dostajecie z tego, co wyspotujecie. Czyli można powiedzieć, każde 1000 wyspotowane to jakbyście wy zadali 500 normalnie. Okej, PolskiPolak.pl. Ty kiedyś miałeś inny nick, występowałeś u mnie nawet i zmieniłeś na PolskiPolak.pl, czyli taki bardzo polski nick.
Dlaczego akurat PolskiPolak.pl?
No, chciałem tak po prostu coś na szybko wymyślić i pomyślałem właśnie Polski Polak, żeby wszyscy wiedzieli, że jestem też z Polski. A wiem, że ludzie obrażają też często Polaków, chciałem trochę tak ich wyśmiać, powiedzmy, w tej grze. Zawsze się wkurzają na Polaków.
Okej. KV-5, jak go zdobyłeś, bo go nie można kupić.
Kupiłem go, nie wiem, 3 lata temu lub...
A można go kupić. Można go kupić, ale za gotówkę, nie?
Dokładnie. Znaczy teraz nie jest dostępny w sprzedaży, jeśli się nie mylę.
Aha.
Ale ja go zdobyłem jeszcze jak był za złoto. Ale go kupiłem w sklepie premium. Jakoś na święta 2 lata temu lub 3, już dokładnie nie pamiętam.
Na razie 3,5 minuty bitwy. Ty masz 3 zniszczone pojazdy. Masz troszkę obrażeń. No, szkoda, że do wyniku WN8 nie liczy się właśnie spot. Może w przyszłości się to zmieni, mam taką nadzieję. A w ogóle czołg KV-5, jakbyś go ocenił, bo on wygląda na takiego muła, a on takim mułem w zasadzie nie jest, nie? Ma mocny silnik 1200 konny, prędkość maksymalna 40 km na godzinę, czyli takie czołgi jak T-34, czy Love, czy też nawet IS-6, 112 i tak dalej, chyba są mniej mobilniejsze niż KV-5. Jakbyś ty to ocenił?
No tak, też 34 ilo, więc na pewno mniej mobilny. Jest dosyć dobrym mobilnym czołgiem. Jego waga jest dosyć duża, więc polecam tutaj dać perk na taranowanie, naprawdę dużo daje. Ale mamy właśnie ten dobry silnik, jest dosyć mobilny. No i to jest jedna z jego głównych zalet. No i jeszcze pancerz.
Matchmaking maksymalnie do 9 tierów. No niestety to działo ma tylko 167 penetracji, ale na tiery 8 to wystarcza. No na dziewiątki to już no nie na wszystkie, nie?
No dokładnie. Choć to działo jest też dosyć dobre, bo strzela co 7 sekund, więc to jest jego zaleta jedyna tego działa. Z dobrymi obrażeniami. Jak na taki przeładunek. No właśnie tylko ta penetracja nie domaga. Na goldzie też jest słabo.
Dobra. Tutaj tak trochę, bo ja oczywiście widziałem tą bitwę. Trochę się zdziwiłem, dlaczego właśnie już zostałeś na tym kapie. A mogłeś jeszcze coś tam bić.
Myślałem właśnie, no właśnie. Myślałem, czy tam nie podjechać, ale się trochę bałem, bo miałem mało życia. No i chciałem skapować, bo też zależało mi, żeby skończyć tą szybko bitwę, bo akurat farmiłem kredyty. A nie sądziłem, że będzie aż tak dobra ta bitwa.
No.
No i tak jak mówiłem, właśnie moc spota. Masz obrażeń na razie 3700, czyli to oczywiście nie są złe obrażenia jak na 8 tier, ale też nie są jakieś niewiarygodne. Myślę, że ponad 6000 obrażeń to już są bardzo dobre wyniki. Takie w okolicach 3-4 tysiące, no to są też dobre, ale no nie są to jakieś niesamowite wyniki na tych pojazdach. Ale zaraz zobaczycie właśnie wynik. Tutaj trochę nietrafiony ten strzał. No bo w zasadzie mogłeś jeszcze walczyć o specjalistę i to bez problemu.
No właśnie wiem, ale nie pomyślałem w tamtym momencie. I ty zaraz będziemy widzieć, że to działa nie domaga z penetracją czasami.
No to mogłeś tego golda już załadować, nie?
Właśnie, no tak, ale zapomniałem szczerze mówiąc o tym.
Czyli słuchajcie, no jak widzicie, skapowane, bo tylko ty kapujesz.
No.
No i nie dało się. No i powiem tak, że teraz, tak jakbym teraz miał oceniać, to bym powiedział, no to będzie około 1300-1200 bazowego expa, nie? No bo obrażenia 3900, 5 kili, a co się okazuje? 2022 bazowy exp. No i to jeszcze z premką, czyli 3033 expa. No, więc chyba twój jeden z lepszych wyników expa w ogóle, jakie zrobiłeś.
No zrobiłem kiedyś lepszy exp na KV-5, szczerze mówiąc, ale nie nagrałem tej bitwy. Miałem około 8000 obrażeń.
5211 po spocie spowodowało właśnie ten wynik. Zablokowane prawie 4000 na pancerz. Jak widać, mamy tutaj służbę patrolową oraz stalową ścianę. Obrażenia najwyższe w drużynie, ale no zobaczcie, prototyp ma tylko trochę od ciebie mniej, 3 kile, a exp tylko 890, a tu masz 2022. No, warto po prostu pchać się do przodu i spotować również. No i też godne pochwalenia jest ilość zarobionych kredytów, ponieważ 153 tysiące ponad na czysto. To jest również bardzo dobry wynik.
Dobra, to wszystko w zasadzie. Oczywiście jakbyś miał ochotę kogoś pozdrowić, to proszę bardzo.
Pozdrawiam cały klan Chorągwi Orła Białego. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć, to zapraszam do naszego klanu.
Tak jest. Dobra, to ja myślę, że to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i do zobaczenia.